Jest najważniejsze i w tym kierunku idzie Trump. To, że wstrzymuje w tym momencie pomoc dla Ukrainy, wie pan, ale wie pan, tylko tak, pytanie jest
Na trzy miesiące.
Tylko humanitarną.
takie, czy w sytuacji demograficznej Ukrainy, braku wojsk, czy ładowanie dalej zbrojenia, żeby dalej się biła z Rosją w przegranej wojnie, ma, ale niech pan poczeka chwilkę,
Nie. Nie. Czyli oddajmy tereny Ukrainy i pozwólmy
Panie
ale niech pan poczeka chwilkę,
Putinowi żyć. Przepraszam.
przewodniczący, za chwilkę dam panu
niech pan poczeka chwilkę.
Jasne.
Z punktu widzenia interesu Polski, o który pan tak chce troszczyć się, dla mnie najważniejsze jest, żeby tam się zakończyła wojna.
szansę.
Pytanie, w jaki sposób? Czy ładując dalej w sprzęt, gdzie Ukraińcy nie mają już ludzi do walki i przegrają tę wojnę z Rosją, czy żeby zmusić Rosję do tego, żeby zakończyła działania zbrojne. Ja jestem za tym, żeby zmusić natychmiast Rosję do zakończenia działań zbrojnych na Ukrainie, a później e, e, nastąpi stabilizacja. To jest ta rzecz. Druga rzecz. Trzeba Amerykanów przekonać, bo oni troszczą się o swój interes i będą się troszczyć o swój interes. Tak jak my musimy się troszczyć o interes swój, a nie o wiarygodność w oczach unijnych partnerów, jak nas lewica przez całe trzydzieści lat zmuszała do tego.
Ale panie ministrze, pan wie o tym, że interesy Polski i Ameryki nie są w stu procentach tożsame.
Otóż, otóż nigdy nie będą.
No właśnie.
Ale trzeba zrobić tak, żeby w kwestiach bezpieczeństwa rzeczywiście były tożsame. I to jest łatwe do zrobienia. Przekonać Amerykanów, że dzisiaj Rosja i Chiny to jest jeden organizm gospodarczy. Rosja jest całkowicie uzależniona od Chin. Jeśli da się Rosji fory z tej strony kontynentu, czyli w Europie, to tak naprawdę rozwija się potencjał Chin. Amerykanie to już wiedzą, dlatego chcą natychmiast doprowadzić do zakończenia działań zbrojnych. To jest dzisiaj najważniejsze. Nie to, czy jest ta decyzja dzisiaj o wstrzymaniu, czy nie o wstrzymaniu pomocy dla Ukrainy. I jedno pytanie, panie marszałku Tyszka, honorowe. Powiedział pan przed momentem, honorowe, niech pan poczeka.
Co pan Chin nie lubi teraz?
Powiedział pan, że europosłowie PiS byli za Zielonym Ładem. Proszę wskazać, w którym głosowaniu, który europoseł PiS i kiedy był za Zielonym Ładem.
Czy Morawiecki był waszym premierem?
Nie wskaże pan, dlatego pan kłamie.
Czy uznawał pan Morawieckiego za premiera?
Niech pan przeprosi widzów, że znów pan skłamał. Niech pan nie kłamie.
Uznaje pan Kaczyńskiego za waszego lidera?
Powiedział pan, że europosłowie PiS byli za Zielonym Ładem.
Kaczyński i Morawiecki popierali Zielony Ład przez lata.
Nie wskaże pan ani jednego głosowania. Pan kłamie.
Kaczyński i Morawiecki byli za Zielonym Ładem.
Pan kłamie na potrzeby kampanii wyborczej, ale kłamstwem pan nic nie zrobi.
Mamy dzięki wam najwyższe ceny prądu w Europie.
No. Niech pan nie kłamie. Niech pan nie kłamie.
Gratuluję, panie ministrze.
Pan przewodniczący Śliz, ad vocem krótko do
Gratuluję.
Ad vocem bardzo krótko.
pana ministra.
Ja chcę zwrócić uwagę na jedno i to, żeby się zrozumieli. Pytanie, czy Rosjanie są na terytorium Ukrainy? Zawłaszczyli terytorium?
Oczywiście, że są.
Dziękuję.
To jest jasne.
Zakończenie wojny, wy sobie to wreszcie uświadomcie. Zakończenie natychmiastowe wojny bez pomocy Ukrainy spowoduje to, że te tereny, na których jest Rosja, czyli okupuje część kraju, zabiera im, zawładnie Rosja, zawładnie Putin. A jemu o to właśnie chodzi.
Jasne.
I, po, i przyzwolenie jemu, przyzwolenie jemu na e, zabranie terytorium, zablokowanie możliwości wejścia Ukrainy do NATO, do Unii Europejskiej i mówienie e, i osłabianie pozycji Ukrainy osłabia.
Natomiast ładowanie tam, ładowanie tam pomocy bez sensu przez kolejne miesiące i lata to jest przegrana Ukrainy i Rosjanie na granicy Polski. To zrozumcie wy, to zrozumcie wy. Pan dba o interesy Polski, to pan zakończy się.
Ale panie, panie ministrze,
Zakończy się, jak się zakończą
Ja nie będę się
pan minister
działania zbrojne.
przekrzykiwał, bo i
Tyle.
Czarnek i pan marszałek Tyszka.
Najspokojniej siedzieć. Panowie,
Bardzo pana proszę, panów proszę, o żeby pozwolić panu przewodniczącemu Ślizowi wypowiedzieć się. Proszę bardzo.
przekrzykiwanie nie ma sensu, więc jeżeli pozwolicie panowie, jeżeli e, tak, tak jak, no nieważne.
Kochajmy się.
Szanujmy się.
Szanujmy się, to wystarczy. E, wy musicie panowie zrozumieć, że to nie chodzi o interesy tylko i wyłącznie ukraińskie, ale przez interesy ukraińskie dbamy o interesy polskie. Wy to musicie wreszcie zrozumieć i do was to musi dojść.
Pan przestanie straszyć. Pan nie straszy, to już nie działa.
Ja nie straszę, ja tylko mówię o tym.
Po trzech latach to już nie działa.
Panie przewodniczący, nie, sekundę, ale czy pan rzeczywiście wierzy w to, biorąc pod uwagę obecny stan tej wojny, że prezydent Zełenski i wojska ukraińskie są w stanie dzisiaj odbić te tereny zajęte przez Rosjan?
Jedno zdanie musi być do tego, jak pan nie przesłuchiwać.
Ale to znaczy, że mamy mu oddać Putinowi te tereny, ale prosta rzecz.
Nie, czy są w stanie to odbić? Odbiją?
Ma, musimy to zrobić i nie możemy pozwolić na to, żeby Władimir Putin zbliżał się do Europy jeszcze bardziej.
Ale jak?
Pan...
Zrozumcie to niebezpieczeństwo wreszcie.
Dobrze, to jedno zdanie, panie redaktorze, muszę jedno zdanie.
Tak, musimy...
Nie ma dzisiaj możliwości, niech pan strategów posłucha, żeby Ukraina tę wojnę wygrała, więc może ją tylko przegrać.
Jezu Chryste.
W naszym interesie jest zakończenie działań zbrojnych natychmiast. W interesie bezpieczeństwa Polski.
Kropka. Jedno zdanie odpowiedzi.
Polski.
Pan przewodniczący i pan minister.
Przeraża mnie wasza krótkowzroczność i brak odpowiedzialności za bezpieczeństwo naszego państwa.
Nie no, ale to
Tyle.
Minister Konieczny, co
pan nie odpowiada na pytania, no.
Dziękuję bardzo.
pan myśli na temat polityki Donalda Trumpa w sprawie Ukrainy?
Dziękuję bardzo. Po pierwsze, chcę się zgodzić z ostatnim zdaniem pana marszałka Tyszki, o dziwo, ale z tej wypowiedzi, tej, tej wypowiedzi swobodnej, nie z tych krzyków.
Mam nowego fana.
Otóż zakończył pan Polska przede wszystkim. Tak, aczkolwiek nie Polska ponad wszystko. Uważajcie, bo w jednym hymnie jednego kraju było tak, tak się zaczynał ten hymn. I, i uważajcie, ale Polska przede wszystkim tak, nie ponad wszystko. I teraz o Ukrainie i o Stanach Zjednoczonych. Po pierwsze, mamy, myślę, że zasadne pytanie, jak suwerenny jest w swoich decyzjach prezydent Trump. Na, wtedy, kiedy stał i było, były, byli jego współpracownicy, jego najbliżsi zaufani ludzie, to tam stało czterech spośród pięciu najbogatszych ludzi świata.
Tutaj chciałbym e, zacytować Viktora Orbana. On zapowiedział potencjalną blokadę unijnych sankcji na Moskwę, bo w ten sposób chce wymóc na Ukrainie wznowienie tranzytu rosyjskiego gazu. Na tę deklarację premiera Węgier zareagował Donald Tusk i napisał tak: jeśli Viktor Orban rzeczywiście zablokuje europejskie sankcje w kluczowym momencie wojny, będzie absolutnie jasne, że w tej wielkiej grze o bezpieczeństwo i przyszłość Europy gra w drużynie Putina, a nie w naszej, ze wszystkimi konsekwencjami tego faktu. I na ten wpis polskiego premiera zareagował węgierski szef dyplomacji. Powiedział on, Węgrzy nie chcą płacić za cudze wojny, a agentowi Sorosza może być trudno to zrozumieć, ale jeśli chodzi o drużyny, gramy dla drużyny węgierskiej. Dla jakiej